Cześć moi drodzy. Kupiłem jakiś czas temu śpiwór do spania w hamaku. Jest to śpiwór z firmy DD Hammocks. Jest to Jura 2, przeznaczona do spania w temperaturach komfortu do -5°C. Idealna na zimę UK. Mniej więcej tak wygląda po skompresowaniu. Ja go bardziej nie kompresuję już z tego względu, że obawiam się co do szwów od worka kompresyjnego, że ich po prostu nie dojechać, tak? Więc to jest jedna rzecz. Ja go skompresowałem, bo wielkość na pewno Was interesuje. Sprzęt zimowy zawsze duży, tak? Dobrze. Ja go, kochani, skompresowałem do 29 cm w ten sposób. Na długość, tak? 29 cm i 23 średnica. Do plecaka 70-litrowego, do Forclasa, to jest niepodważalny fakt, że śpiwory zimowe będą większe objętościowo, wagowo, tak? Mamy się lepiej zabezpieczyć, potrzebne jest lepsze zabezpieczenie ze względu na temperatury panujące w okresach jesienno-zimowych. Więc co za tym idzie i sprzęt musi troszeczkę więcej ważyć, tak? Więc tym się nie przejmujmy. Ten śpiworek według danych producenta ma ważyć kilo 800. Tak naprawdę waży z workiem kompresyjnym kilo 857. Także nie jest jeszcze tak źle. Jest niecałe 2 kg. A resztę zaraz Wam pokażę. A więc tak, śpiworek rozpakowany. Tutaj mamy z niego woreczek kompresyjny, prawda? Nic szczególnego. Dobra. Tutaj mamy śpiworek. Może wam troszkę z kamerą. Dobra, mamy śpiworek. Kaptur. Dość obszerny kapturek. Ze ściągaczem oczywiście. Możemy go sobie fajnie tutaj zebrać. Ściągacze fajnie chodzą. Nie są na gumkach. Ściągacze nie są na gumkach. Jest to kawałek coś jakby linki. Takiego cieniutkiego parakordu. Powiem Wam, o wiele lepiej pracuje.
O wiele lepiej mi się nim ściąga najprzeróżniejsze tutaj rzeczy, żeby się zabezpieczyć przed ucieczką powietrza ciepłego ze środka. Następna rzecz. Tu kaptur. Tutaj mamy ściągacz, jak w większości zresztą śpiworów. Również w ten sam sposób działa. Jest to ściągacz, który jest ocieplany w środku i ma chronić tutaj w koło szyi przed ucieczką powietrza ze śpiwora ciepłego, tak? Także wchodząc, zaciągając kaptur na głowę, tutaj sobie zaciągamy i powietrze jest ładnie uwięzione w głównej komorze. Następna rzecz. Kieszenie. Są dwie takie kieszenie. Powiem Wam tak, są bardzo pojemne. Proszę. Tak. Całą dłoń, tak. Ich minusem jest brak zamka. Producent podaje, że one są wszyte pod kątem, tak? One gdzieś w ten sposób tutaj po bokach są. Także jak wkładamy od wewnątrz różne przedmioty, to one spadają na dół. Ale jeśli w nocy się kręcicie, wystarczy się obrócić trochę i to wszystko Wam wypadnie do śpiwora, więc jest to średnie rozwiązanie. Powiem Wam, że gdyby tu były wszyte zamki, byłoby to o wiele lepsze według mnie. Teraz dalej. Po kieszeniach. Zamek. Zamek to jest coś, co w tym śpiworze zasługuje na chwilę uwagi. Zamek, kochani. Zamek w tym śpiworze jest dość niesamowity. Jest bardzo gruby, jest bardzo solidnie wykonany. Bardzo fajnie chodzi. I ciekawostką jest to, że jest wszyty po środku. Taki zameczek zapinany po środku w hamaku ułatwia poniekąd życie. Powiem Wam to z własnego doświadczenia. Spałem w śpiworach, które mają zamek z lewej, z prawej, tak? Średnio. Zamek po środku jest jednak bardzo wygodny. A do czego to się przydaje poniekąd i kiedy jest to dość wygodne, to dalej Wam opowiem. Gdy przejdziemy do następnej części, to jest tak zwany footbox. Footbox materiału, jakby on zoomik jakiś, tu fokus. To jest ciężko z tym fokusem. Dobra, mniejsza o większość. A materiał jest sztywny.
Jakkolwiek tutaj jest to wszystko mięciutkie, tak ta część jest naprawdę sztywna, jak rodzaj jakiegoś pokrowca. Jakie to ma znaczenie? Jest to materiał wodoodporny, a materiał o nazwie Oxford bodajże. Jest ocieplany, aby nie zamoczyć i aby nie wybrudzić hamaka, użytkownik ma możliwość, i teraz to ciekawostka, wstawienia nóg do tego footboxa w butach, mokrych nawet, tak, mokre, brudne. Ona o numerze bodajże maksymalnie do 46, jeśli chodzi o rozmiar europejski, i włożeniu nóg razem z tym wszystkim opatulony w śpiwór, wejście do hamaka po to, żeby hamaka nie wybrudzić, nie zamoczyć i tak dalej. Aczkolwiek powiem Wam tak, ja nie jestem zwolennikiem spania w śpiworze, ani w ubraniu, ani w butach, ani w skarpetkach, w których chodziłem przez cały dzień, tak? Wszystko łapało wilgoć. Są to rzeczy spocone, brudne. Śpiwór jest to miejsce, gdzie idziemy spać. Zatem powinno być w miarę czysto. Poza tym pot powoduje to, że oddychalność materiałów czy skóry jest o wiele słabsza, więc należy się do śpiwora kłaść czysto w bieliźnie termoaktywnej. Dlaczego to mówię? Ponieważ w bieliźnie termoaktywnej są robione testy, jeśli chodzi o zachowanie termiki. Jeśli producent podaje, że jest -5 komfortowa, to tak jest, pod warunkiem, że użyjemy odpowiedniej termoaktywnej bielizny, prawda? Ja w tym momencie spałem w nim, powiem Wam, przy temperaturze 2 stopni. Było mi ciepło i komfortowo, ale używałem podpinki. I to będzie drugi temat, który za chwilę z Wami poruszę i drugi produkt, który będę chciał Wam przedstawić. Jeszcze tak odnośnie tego śpiworka, jest przeznaczony dla osób, które nie przekraczają bodajże wzrostu 188 czy 189 cm, tak?
Powłoka śpiwora jest wykonana z ripstopu, z oddychającego nylonu, który jest w jakimś stopniu tam, tak, prawda? Wodoodporny, ale nie stuprocentowo, więc należy na niego uważać. Fajnie się ten śpiwór pakuje. Sztywny materiał, który tutaj jest, jeśli pakujemy go chaotycznie, po prostu wkładamy to do wora kompresyjnego, dopychamy resztę, wchodzi idealnie, powiem Wam, nie ma problemu. Nie wiem, jak to się sprawdza przy składaniu i zwijaniu, jakoś rolowaniu tego śpiwora, nigdy tak śpiworów nie pakuję. Dobra. To by był śpiworek. Druga rzecz to podpinka. Tak. To jest DD Underblanket. Podpinka, która ma zapewnić nam komfort termiczny podczas snu w temperaturze do -5 stopni. Podpinamy ją sobie pod hamaczek, tak? Myślę, że wszyscy mniej więcej wiedzą, do czego służy podpinka do hamaka, tak? I czy underblanket, zwał jak zwał, i jakie spełnia funkcje. Ta podpineczka, czekajcie, ona nie jest skompresowana. Ja wam dokompresuję to. Wygląda mniej więcej w ten sposób. W tym momencie ona ma, dajcie mi to zmierzyć. W tym momencie ona ma jakieś 24 na średnicy 18 do 19 cm. Również nie ma problemu z zapakowaniem jej do plecaka 70. Powiem Wam, jak wybieram się na kampa, to zabieram wszystko. I wszystko pakuję do środka. I wszystko mi się mieści w 70 w plecaku. Podpineczka prezentuje się w ten sposób. O. Jak widzicie, ma tutaj zamontowane na elastycznych gumach. Ma zamontowane karabinki do zamocowania. I wszystko, co musimy... Aha, jeszcze jedna rzecz. Podpinka jest dedykowana do hamaków o długości do 3 metrów. Mój hamak ma 3,50, więc kwestia jest tego typu, że po założeniu tych odciągów one są bardzo naciągnięte. Przez to też cała podpinka wędruje do góry. No i nie ma tego efektu, który powinien być. Jakie rozwiązanie? Już Wam pokazuję. Włożymy tylko podpinkę do hamaka.
Wystarczy wziąć, moi drodzy, kawałek parakordu i po prostu przedłużyć to. Skoro podpinka jest dedykowana do hamaków 3-metrowych, a mój hamak ma 3,5 metra, to wystarczy po około 25 cm z każdej strony parakordu, tak? Do którego podmontujemy obydwa karabinki i wszystko działa. A więc do jednej ze stron mamy tutaj parakordzik, mamy dwa karabinki. Zakładamy sobie jedno oczko na karabinek, drugie oczko na karabinek i zakładamy do karabinka, na który mamy podpięty hamak. Proste. Taką samą operację powtarzamy z drugiej strony, czyli kawałek parakordu, nasze dwa odciągi zakładamy na jeden, na drugi karabinek i powtarzamy sytuację. I tak przygotowaną podpinkę przerzucamy po prostu pod spód naszego hamaka. Podpinka jest napięta z obydwu stron w tym momencie. Jedyne, co jeszcze możemy zrobić, to ściągnięcie. Ja jeszcze zabezpieczam sobie dodatkowo, taką mam manię zabezpieczania wszystkich stoperów tych plastikowych dodatkowym węzełkiem. Więc ściągamy to z jednej strony, z drugiej strony miałem akurat już ściągnięte. I co jeszcze musimy zrobić? Z jednej i z drugiej strony, kochani, tutaj również musimy ściągnąć i zamknąć ten otwór, żeby nam nie podwiewało. To samo się tyczy tamtej strony. Wiecie, może to ściągnę też. O.
Ten dół wytworzy poduszkę powietrzną, która zabezpieczy nas przed utratą ciepła i przed podwiewaniem nas od dołu. Dodatkowo te mocowania, jeśli mamy założony ridgeline, możemy sobie do ridgeline podpiąć, czyli do cięciwy od hamaka. Wówczas podpinka jeszcze bardziej idzie do góry i chroni nas po bokach od wiatru. Tak więc Underblanket da Wam możliwość spania w niższych temperaturach, bez przeziębienia sobie pleców czy nerek. Jeszcze takie informacje, które producent podaje, że komfort termiczny jest do -5 stopni, że podpinka po rozłożeniu ma wymiary 200 cm długości na 124 szerokości, że jest zaopatrzona w 6 odciągów z karabinkami, że ma dołączony worek kompresyjny, że waży 950 gram, to sprawdziłem i się okazało, że waży coś ponad kilogram, więc są tam pewne nieścisłości, nie wiem, do kilkudziesięciu gram. A jak również, że po skompresowaniu ma 20 cm na 17 w diametrze. Ta podpinka i ten śpiwór zastosowany w hamaku da Wam możliwość spędzenia nocy w temperaturze komfortowej nocy, w temperaturze 2 stopni. Tyle Wam mogę o tym sprzęcie powiedzieć. To, że producent podaje temperaturę komfortu do -5, to nie znaczy, że ja Wam mogę to spokojnie polecić, ponieważ nie spałem w tej temperaturze jeszcze. Spałem przy 2 stopniach i przy 2 stopniach ten zestaw się znakomicie sprawdza. Tak jak dodatkowo powiedziałem, nie zajmuje Bóg wie ile miejsca. Jeśli mamy troszeczkę większy plecak, to się powinno spokojnie wszystko do środka zmieścić. I to tyle, moi kochani. Macie dwa produkty tutaj. Śpiwór DD Hammocks Jura 2, DD Underblanket. Obydwa produkty do -5. Może Wam się przyda. Może skusicie się na zakup. Zachęcam. Dobry sprzęt. Polecam. Pozdrawiam. Miłego dnia. Hej.